Dużo się dzieje bardzo w Prawie i Sprawiedliwości. Ja sobie postawiłem taką tezę, że, że to wcale nie jest źle, że, że tam te walki frakcyjne odbywają się teraz, bo jesteśmy dwa lata przed najbliższymi wyborami. To jest czas, kiedy można się jeszcze poukładać, kiedy można wykuć jakieś idee, kiedy można się zdecydować na jakiś kierunek, bo no widzimy, że te kierunki są rozbieżne. Różne frakcje inaczej widzą po prostu przyszłość Prawa i Sprawiedliwości, drogę, którą Prawo i Sprawiedliwość powinno podążać. No tutaj można po- powiedzieć, że frakcja maślarzy kieruje się raczej w tę stronę bycia twardą, konserwatywną, prawie że skrajną prawicą. No, chcą iść drogą, powiedzmy delikatnie, że Konfederacji, ale często już drogą Grzegorza Brauna. Oni mówią, że nie wykluczają współpracy z partią Grzegorza Brauna i z nim osobiście już wprost takie, takie słowa Jacek Sasin między innymi wymieniał.